Duchowość, ezoteryka i mistyka rodem z japońskiego Shinto, Drogi Bogów, ciągle owiana jest wieloma tajemnicami, chociażby dlatego, że wiele spraw należy do dziedziny tabu, o którym nie rozmawia się w Japonii z obcymi, a do tego jeszcze niewtajemniczonymi. Rozwijanie mocy w sztukach walki czy sekretnych metodach akupresury i uzdrawiania to nieliczne fragmenty, jakie przeniknęły z niezwykle hermetycznego Shinto z Japonii do świadomości ludzi zainteresowanych na Zachodzie. Wiele spraw pewnie jednak pozostanie ukrytych, chociaż współczesne pokolenie odsłania niektóre swoje tabu, nawet w popkulturze. Więcej poczytasz w artykule Rei Ryoku duchowa moc zaświatów.